Ale z perspektywy takiej, można powiedzieć, już działania w trakcie współpracy, to co w tej współpracy wam się jakby tak podobało w, tra- w trakcie wspólnych działań, jeżeli chodzi?
Wiesz co, na pewno dobrym takim bodźcem było to, że byłyśmy w cudzysłowie pilnowane, bo wiadomo, że nie chodzi o to, że gdzieś tam ktoś nad nami stał i coś nam podpowiadał bardzo, ale czułyśmy taką jakby opiekę, no że jednak ktoś nad tym czuwa i nawet jak gdzieś tam, wiesz, w tym ferworze walki, gdzie <laughs> jest bardzo dużo klientek i jest co robić, dostajesz nagle przypomnienie, że dziewczyny, słuchajcie, no to, to, to i to działajmy, że tam macie coś tam, jakieś zaległości, to zawsze jest taka dodatkowa igiełka, że faktycznie no trzeba to zrobić i nie odpuszczamy. Czas leci tak szybko, te dni uciekają, tygodnie uciekają, czasami gdzieś tak powiem szczerze, miałyśmy, że znowu, znowu, znowu informacja, znowu trzeba coś zrobić, nie mamy czasu, wiesz jak jest w tym wszystkim, jak nagle masz trzy rzeczy do zrobienia, a nagle ktoś przypomina ci o czwartej, ale to miało na pewno, ma na pewno swoje plusy w tym, że to działanie jest systematyczne, choć nie zawsze my byłyśmy w stanie wygospodarować tyle czasu, ile faktycznie było potrzebne właśnie przez to, że tych klientek jest coraz więcej, no to na pewno to, to wsparcie z perspektywy czasu było bardzo korzystne.